Nie pomoże nawet święty turecki, agent zero siedem i kapitan Klos. Kapitan K na pełnej kurwie, z całą brygadą wali po kipie. Nie będzie dzisiaj nic innego, tylko siekanko towaru na klipie. Kapitan K to jest bandyta, wiozła nas dzisiaj do niego taryfa. Ładnie płacimy, jesteśmy kwita, ktoś zastrzelił w nocy szeryfa.
Kapitan Cox, Cox, pociągnie dziś w nos. Kapitan Cox zajebie dziś w nos. Kapitan Cox, Cox, pociągnie dziś sztos. Kapitan Cox będzie walczył całą noc. Kapitan Cox, Cox, pociągnie dziś w nos. Kapitan Cox zajebie dziś w nos. Kapitan Cox, Cox, pociągnie dziś sztos. Kapitan Cox będzie walczył całą noc.
No to co, lecimy kurwa!
No to kurwa lecimy.
Jeszcze, jeszcze jedno.
No to lecimy kurwa.
Dobra, teraz jak to się nie wyjebie, będzie cud.
Dobra. Czekaj, już tu będzie wprowadzenie do meczu, tak?
Tak.
Bo jaka presja, jaka trema.
Jak ja się nazywałem?
Alfons Bauchmann byłeś. Za chwilę to co, wprowadzenie już robiłem? Dobra, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku na ulicy Dzierżyńskiego, obecnej ulicy Jarogradzkiej we Włodzimierzu, Unia Włodzimierz podejmowała Górnik Jarograd. Mecz ten zakończył się wynikiem dwa do jednego dla Unii i tak się właśnie zaczęła ta historia. A dzisiaj na siedemdziesiąty szósty sezon Ligi Urańskiej i na jego inaugurację w Komorenkowsku zapraszają
Alfons Bauchmann?
i Tomasz Kopawryj. Dzisiaj K K S Komorenkowsk.
O, to tak proszę oszust, oszukują w interfejsie.
Nieważne. Tutaj K K S Komorenkowsk, jeden z faworytów do walki o trofea w tym sezonie kontra absolutny faworyt do spadku, czyli Czysta Czystów. A my widzimy Jerzego Chrystusa, który chyba został zaatakowany przez seryjnego fryzjera.
Tego słynnego właśnie.
Tak, jednego z największych kryminalistów w dziejach Uranu, na szczęście. Jest już ich coraz mniej, a my tymczasem popatrzmy sobie na składy. Nie, popatrzmy sobie.
<laughs> To jest Jerzy Chrystus, pseudonim Wodogłowie, proszę państwa.
No tak. Drugi, drugi strzelec zeszłego sezonu. dwadzieścia trzy bramki na koncie miał w zeszłym sezonie Jerzy Chrystus. No tak to jeden z większych talentów, jeśli chodzi o Uran. W Czysta natomiast zatrudniła, znaczy zatrudniła, znalazła sobie sponsora, Aceton, jako duży koncern chemiczny, tak? Na pewno będzie dotował ten klub. A tymczasem składy Komorenkowska w bramce, Johannes Bolec w obronie, Lisica. Nie wiem, za szybko to leci, w każdym razie.
No za chwilę będzie dłużej.
Tak, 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 to będziemy powiedzieć. W bramce Johannes Bolec, obrona Wasilewski, Lisica, Burdelin, Śrubowicz, yy, pomoc Leonid Paruwa, Artur Szpilka, Leonid Kurwow, Puszkin, a i w ataku yy, Tytanin Lubuski i Jerzy Chrystus.
Natomiast w czystej, yy, prawda, <laughs> o kurwa, <coughs> na bramce Gówniakow, później w obronie Bimbrow, Koshimazaki, w pomocy Kwas, Grzybow, Kolejow też w obronie, Etanow, Parkow yy, w ataku, natomiast yy, Barefoot, Ruchała i ktoś tam jeszcze, nie wiem sam kto, Żygajło, a my przepraszamy za problemy techniczne.
Żygajło.
<coughs> Przepraszamy za problemy techniczne ponownie.
Poczekaj, nie ma z nami trenera, czy jest trener? Jest trener.
Z jednym jest, jeden trener jest, ale drugiego nie ma.
No to poczekaj, bo trener, przypomnijmy...
A swoją drogą ten Aceton T V, który właśnie się nam pojawił na ekranie, jest bardzo ciemny.
No, nieważne.
A jakąś obwódkę by trzeba dać, ale to już, już przekażemy redakcji.
Tak, w każdym razie... W każdym razie trener Myszon Rębajło pojawia nam się już...
O Jezu, ja tych trenerów nie pamiętam, ja nie pamiętam zawodników.
I mamy pierwszą stratę piłki w nowym sezonie. Artur Szpilka. Co zrobi Artur Szpilka? Do Chrystusa! Jerzy Chrystus! Przed szansą Chrystus! Czemu on nie strzelał? No, nieważne. W końcu typowy snajper jeszcze walczył tam. Jerzy Chrystus.
Ja, ja tego się, ja nie będę w stanie tego komentować na serio, na poważnie.
Żygajło. Zobaczmy, co zrobi zespół P K S-u Czystej.
Stój, kurwiu.
Mamy teraz chwilowe zażegnanie niebezpieczne. Ależ faul bezsensowny na Acetonie Grzybowie. Grzybow.
No trochę spóźniony, to ci przyznam. Yy...
Etanow, ależ ograł tutaj tą dwójkę. Zobaczmy, Ruchała.
Kurwa, jak ty masz na imię?
Ja? Tomasz.
Co mam?
<laughs>
<laughs> Nie, to było takie chujowe, co powiedziałem, ten żart.
Dobrze, i teraz lecimy z akcją w drugą stronę. Paruwa. Leonid Paruwa.
Paruwa!
I czy będzie?
Paruwa!
I nie ma gola, broni fantastycznie gówniaków. A tymczasem żółta kartka dla... Siu...
Śrubowicza.
<laughs> Tak. Dla Grzegorza Śrubowicza, kolejne poważne nazwisko.
Ja nie pamiętam ich imion, przepraszam.
Ja też jeszcze się nie nauczyłem ich mord. Jerzy Chrystus, no nie, on nie może dośrodkowywać z rzutu rożnego, bo to bez sensu. Artur Szpilka, on będzie dośrodkowywał. Szpilka w pole karne jeszcze z woleja, ależ przeniósł to nad poprzeczką.
Wow!
Nie wiedziałem, kto to był.
Aż na chwilę zrobiło mi się mokro. P D V, tam jest flaga P D V.
P D, P D W?
<laughs> Ucięło państwu. Ktoś flagą L G B T właśnie zasłonił na trybunach flagę P D W, więc zostało P D V.
Piękne flagi, proszę się przypomnieć, proszę sobie przypatrzyć.
Jest tam także ucięta flaga Jezu, ufam Tobie. Ym...
Ale to skandal akurat.
Odnoszę wrażenie, że po prostu niektóre flagi są przekryte innymi.
Tak jest. Kurwow teraz. Leonid Kurwow. I Jerzy Chrystus strzela i gol! Ale spalony. Nie ma jednak bramki dla K K S-u. Już miałem mówić, że Chrystus inauguruje nam tutaj sezon.
Boże, biedni kurwa robole tutaj na zewnątrz słyszą Chrystus gol!
Patrz, minimalny spalony. Niestety, no taka ta technologia piłkarska.
Ej, to jest straszne szczerze. <laughs>
A, a, atak wodogłowia. Lubuski, znowu Chrystus.
Nie no, kurwa!
Znowu Chrystus. Co pokaże Chrystus?
Co tu się dzieje?
Świetny strzał, ale obok.
Co pokaże Chrystus? Ja pierdolę.
Nie moja wina, że tak go rodzice nazwali. Jerzy Chrystus.
Ale to nie rodzice, bo to...
A czy no jakiś tam przodek sobie takie nazwisko wybrał.
Ciekawostka, Chrystus, jakby miał zostać papieżem, to by się nazwał Jezus pierwszy.
<laughs> Pierwszy? No pierwszy, tak.
No on byłby pierwszy, tak.
A teraz Puszkin. Szansa dla K K S-u. Puszkin. Jak to rozegra? Puszkin!
Chujowo trochę.
Myślę, że mógł podać. A tak to strzelił prosto w Gówniakowa. Teraz Artur Szpilka będzie dośrodkowywał. On jest stałym wykonawcą z tego typu stałych fragmentów.
Rudy!
Teraz Puszkin.
Rudy.
Puszkin trafia swojego, trafia swojego kolegę.
Ale dostał po ryju.
Chrystus. Powalczył. Chrystus! Nie, to nie był Chrystus. To jest Łysy. Kto jest tam Łysy? Jeszcze Szpilka?
Jakiś łysy. No nie, Szpilka był rudy.
Kurwa, no tak. A jest właśnie Szpilka, który odebrał piłkę.
Rudy, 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 ryc.
Odebrał piłkę, ale zaraz ją stracił. A teraz Ruchała. Szansa dla Czystej.
Kogo?
E, kurwa, taki piłkarz.
<laughs>
Parkow. Anatol Parkow. Przeszła ta piłka i Johannes Bolec pewnie to interweniuje. Pierwszy raz zaangażowany w tym meczu niemiecki bramkarz K K S-u. No i przegrał tą główkę jeszcze Aleksander Kwas. Przy nim Grzegorz Śrubowicz. Aleksander Kwas to ten wielki talent Czystej. Gdzie oddał tą...
Ale oddał tą piłkę, bo stwierdził, że to było nielegalne odebranie.
Nie jest Kwas. Dziewiętnastolatek i chyba jedyny taki talent z tej akademii. Się... Co tu się dzieje? Leonid Kurwow.
<laughs>
Leonid Kurwow y, ma tutaj Puszkina. Puszkin może dośrodkować.
Jezu, już myślałem, że wybiegnie, ale nie.
Prosto w ręce Sławomira Gówniakowa.
Gówniakowa, tak, to prawda. O, swoją drogą proszę zauważyć, jakie świetne F P S-y mamy. Ym, sto dziesięć F P S-ów w naszym nagraniu.
W ogóle strasznie chujowa kamera jest na stadionie Mosiru, taka dość niska. Dość dynamiczna, nie wiem, no dość źle się to ogląda, mówiąc szczerze. No dobrze.
A nie, ja, ja, mi to nie przeszkadza.
Jerzy Chrystus. W roli skrzydłowego. Ciekawostka. Co zrobi Jerzy Chrystus? O Boże.
On to się może co najwyżej pomodlić, mam wrażenie, w takiej sytuacji.
Artur Szpilka. Pięknie to zrobił Artur Szpilka. Artur Szpilka, proszę zobaczyć.
A Artur Szpilka.
Szpilka! Gówniakow. <clears throat> <laughs> Widzieliśmy je.
Co jak ktoś to usłyszy? Co, co będzie mówił? Co będzie myślał?
Wasilewski tym razem wykona na ten rzut rożny.
A Wasilewski jest tym drugim y, łysym.
A, to w sumie ma sens. Jest Tomasz Lisica.
No.
Lisica.
Polak.
Puszkin. Puszkin! Gówniakow znowu. No na razie taki niemrawy ten mecz. Mieliśmy parę ciekawych momentów, ale na razie zero do zera w Komorenkowsku, a my zapraszamy do studia.
I na przerwę. W trakcie studia.
I na przerwę. Tak, także proszę się wyszczać, zrobić sobie...
To nie jest studio w trakcie przerwy, tylko studnia w trakcie... Tylko...
Tak, spadek formy Chrystusa. No nie da się ukryć, że nie jest dzisiaj jakoś wybitnie dysponowany. To właśnie on. <laughs> No dobrze, zapraszamy. Światowa piłka, proszę zobaczyć. Nie ma co ukrywać.
Eee, mam, nie mam, kurwa.
Światowy kra...
Uuuu.
Ty proszę. I zapraszamy po przerwie, po konsultacjach gorączkowych w szatni. Na pewno plan K K S to jest wygrać to spotkanie. Tutaj strata punktów to będzie, no będzie bardzo złym wynikiem.
Drogi Tomaszu, y,
Czekaj, bo Chrystus, akcja Chrystus stracił tą piłkę.
y, nasi technicy posłuchali twoich gróźb i mocno, y, prawda, zmienili miejsce kamery.
Czy nikomu nie groziłem, ale dobrze to zrobili. Bo wtedy jakby tego nie zrobił, to może bym zaczął grodzić, a tymczasem Tomasz Lisica.
Lepiej grozić niż grodzić, bo jak będziesz grodzić, to możesz skończyć na przykład w Grodzisku Mazowieckim.
W Grodzisku Mazowieckim, no właśnie.
Kurwa, czemu on w niego nie wjechał? Przecież mu kazałem. Nie słuchają się ci zawodnicy niektórzy.
Tak, to właśnie na, narzeka Myszon Rymbajło przy...
<laughs> Nie, kurwa.
Żeby tak Chrystusa traktować, no to mamy kandydat do wylewu kolejny.
<laughs>
I akcja czystej, ale Wasilewski. Strata piłki.
Sorry, zapomniałem, że da się skręcać.
Lisica, Żygajło. Ruchała. Ale kurwa podbiera tą piłkę. I już, o, ależ to było beznadziejne podanie, ale Puszkin do Ruchały.
Kurwo przy piłce.
Nie do Kurwowa, przepraszam. Kurwow. Z daleka Kurwow! Broni gówniaków. Kurwa mać. I to będziemy publikować na YouTubie, wiesz o tym.
<laughs>
No. Artur Szpilka, mocne to dośrodkowanie.
Kurde, na YouTubie to jakoś tak jednak, w internecie jakoś tak wiesz, inaczej.
No tak, wiadomo. Ależ Burdelin powalczył.
Ale w realu to kurwa brzmi źle, powiem ci.
No. Paris Bimbrow przy linii bocznej. Popracował tam ładnie Puszkin, ale stracił tą piłkę. <clears throat> Teraz zobaczmy. Kurwow. Lubuski. Lubuski.
Tytanin Lubuski, warto dodać.
Tytanin Lubuski, tak.
To jest tytanowy zawodnik.
I teraz Chrystus, jak on tego nie strzelił? O Boże, Jerzy Chrystus. No nie, no to jest... Y... Widzimy te...
Czas reakcji siedemnaście setnych.
Fantastyczna, obro... Fantastyczna obrona Gówniakowa, ale no to powinien być gol dla K K S-u. I zobaczmy, jak teraz rozegra to zespół z Czystowa.
Hmm, pierdolę.
<laughs> No po co on tam podchodził?
<laughs>
Bardzo dobrze to rozegrali. Paruwa. Wasilewski. Kurwow. Kurwow. E, no nie.
Co za kurwow.
Nie przedarł się tam jeszcze Alumin Puszkin. Puszkin poszuka dośrodkowania. Puszkin, Chrystus! No ależ no, była tu jakaś szansa. Jakby się zakończy pierwszy mecz zero do zera, to będę zdziwiony. Kurwow z daleka.
Zawieź ją.
Jeszcze...
O kurwa, o kurwa, ale akcja, proszę państwa.
Jeszcze Lubuski. Ależ marnują te...
Co tu się odkurwia?
Ależ marnują te sytuacje piłkarze K K S-u. No to jest właśnie ich taka zmora, można powiedzieć, bo tak, K K S przecież wicemistrz kraju sprzed lat dwóch, z sezonu dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery.
Opus Magnum. Takie rzeczy pamiętasz?
Tak, oczywiście, no. Ja, no bo ja...
Kurde, a od, powiedz mi, od kiedy interesujesz się urańską piłką nożną?
No przecież pracuję w, w tym środowisku, byłem przecież redaktorem Football Hub, prawda?
No ja się muszę pochwalić, że jestem tutaj pierwszy raz, to jest mój pierwszy raz, ale zawsze musi być ten pierwszy raz.
Tak, Lubuski może. Lubuski, Szpilka. Szpilka, Szpilka!
Także ja się dopiero w tym środowisku, yy, prawda...
Gównia... Chłopak... Gówniakow, gratulują mu piłkarze czystej. No fantastycznie jest dzisiaj dysponowany bramkarz.
A już myślałem, że oni gratulują mu gola, ale... Komuś, albo...
Tak, no właśnie.
Było dziwne, nie widziałem jeszcze, żeby gratulowali bramkarzowi w żadnej.
Nie no, jak po karnych często tak, ale no fantastycznie jest dzisiaj dysponowany. Myślę, że bramkarz kolejki może być.
Może nie oceniaj tego wszystkiego po kurwa jednym meczu.
Powiedziałem, że może być bramkarz kolejki.
A, okej, dobra, dobra.
Zobaczymy jak... O, ależ przepchał Janusz Budyna.
O!
I będzie...
Ależ wjazd!
I będzie rzut wolny. Będzie...
Wjazd prosto w jaja. No i mamy poradnik również z rzutu wolnego.
Tak jest, będzie rzut wolny.
Tak jakby ktoś nie wiedział.
No Jerzy Chrystus myślę, że wie jak strzelać wolne, ale czy to pokaże? Jerzy Chrystus, szansa dla K K S-u.
Myślę, że wie również, jak być królem żydowskim.
Chrystus przeniósł tą piłkę nad poprzeczką. No, naprawdę pachnie nam tutaj remisem.
Mamy wszystkie strzały, żaden celny, a w zasadzie żaden, no może nie tyle niecelny, co żaden nie trafił ostatecznie do bramki.
No żaden, żaden... Tak jest, ale Jerzy Chrystus musi wziąć sprawę w swoje ręce. Chrystus z daleka! I znowu Gówniakow. Coś niesamowitego.
Gówniakow wcale nie jest tak gówniany jak to ten, no jest zmiany jakiś kurwa, jakiś przyjebów zmieniają kurwa debile.
Nie, Gówniakow, no... No trochę dziwne.
Zobaczymy na co kolejny rzut rożny już w tym meczu. Chrystus, zobaczymy jaki to będzie wariant. Dośrodkowanie, ale to jest beznadziejne dośrodkowanie, łapie Gówniakow.
Taka jest moja ocena tego meczu.
No, muszę powiedzieć, że trochę poziomem piłkarskim to on nie zachwyca. No, spodziewałem się tutaj łat...
A ja przypomnę, że Czysta walczy y, o utrzymanie. Znaczy, no, powinna walczyć.
Znaczy no, powinna walczyć, no bo to oni mają najgorszy skład zdecydowanie, najmniejszy budżet. Oni w ogóle niespodziewanie awansowali do tej ligi. Jeszcze Paruwa. Leonid Paruwa! Nie ma! Już myślałem, że to wejdzie, bo tak ta piłka leciała. No, czego potrzebuje K K S, by strzelić bramkę w tym meczu? To ja nie mam pojęcia.
Trener się na niego wkurwił i właśnie go wypierdolił z, z boiska.
Aha, jeden z najlepszych na boisku schodzi. Idziemy bandyci i złodzieje.
Wkurwił się, że nie strzelił po prostu.
W K D Ultras, pragnę tam zwrócić uwagę.
Tak, po lewej.
Tak jest. A tymczasem...
<laughs> Okej.
No dobrze.
Ciekawe.
Jeszcze walczą o tą bramkę. Puszkin. Puszkin! Sam! Puszkin i gol! jeden do zera! dziewięćdziesiąta pierwsza minuta. Puszkin w końcu dopięli swego. Ależ fantastyczny rajd. I w końcu, w końcu jeden zero K K S. Ależ radość w Komorenkowsku.
Trzy punkty, proszę państwa. Trzy punkty na start sezonu.
Gol na wagę trzech punktów. Załamanie mogą być piłkarze czystej, ale naprawdę wielką robotę wykonał, zwłaszcza no Gówniakow może być załamany. Wielką robotę tu wykonał, mógł mieć czyste konto. No ale niestety jego koledzy nie pomogli.
W momencie, gdy ten film trwa trzynaście minut?
No,
Zaraz, zaraz. Jakim chujem w FIFA dwadzieścia dwa przy pięciu minutach filmy wychodziły dwadzieścia pięć minut, a tu wychodzą przy czterech minutach trzynaście?
takie życie.
Fuck!
Życie jak w Madrycie. Alumin Puszkin bohaterem K K S-u po fantastycznym rajdzie. No i zobaczymy, no jeszcze się pewnie rzuci do jakiegoś szaleńczego ataku trzysta, no ale chyba czasu brakuje. No ale zobaczmy, Aceton Grzybow.
Brakuje czasu oraz troszeczkę umiejętności także na dobry atak.
O, poczekaj, poczekaj. Jeszcze Aleksander Kwas, no on tutaj mógłby coś, coś teoretycznie zdziałać. Ruchała.
Nic nie będzie, nic nie będzie, nic nie będzie!
Oj, Ruchała! Ruchała, ależ blisko był tutaj, by strzelić tą bramkę. Zaspała nam na chwilę obrona K K S-u, ale oni, tak, ale oni ten mecz wygrywają skromnie, bo skromnie.
Nic nie było.
Yy, mogło być pięć zero, no mogło, ale jest jeden zero. Gratulujemy. Gratulujemy także czystej, bo naprawdę pokazali się, no w sumie głównie bramkarz tam się pokazał z niezłej strony.
Tak, to jest właśnie Puszkin, jak on miał na imię?
Alumin.
Alumin Puszkin, no czyli puszka aluminiowa, aluminowa, <laughs> kurwa, z aluminium.
Ale tak właśnie ciekawostka.
Jedyny piłkarz, który strzelił w dzisiejszym meczu.
Tak, dziewięćdziesiąta pierwsza minuta. To był jego gol po tym znakomitym rajdzie. No i ze stadionu Mosiru, czyli Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, jakby ktoś nie wiedział, w Komorenkowsku. Za dzisiaj dziękuję.
A, Alfons Bauchmann?
I Tomasz Kopawryj.
Żegnamy.